Cześć, witajcie. Dzisiaj zapraszam Was na naprawdę niezwykłe ciasto. Sernik połączony z kruchą bezą. Ciasto, które wygląda i smakuje genialnie. Zapraszam. Na początek kruche ciasto, 150 g mąki, czyli jakaś szklanka, do tego 50 g cukru pudru i pół łyżeczki proszku do pieczenia. To przesiewamy na sicie, mieszając. Następnie dodajemy 75 g dosyć miękkiego masła i zarabiamy z tego kruszonkę. Dodajemy dwa żółtka, a następnie wyrabiamy, żeby powstało jednolite ciasto. I takim ciastem wykładamy sobie dno tortownicy o średnicy 21 cm. Tortownica wyłożona jest papierem do pieczenia. Proporcje na większe blaszki znajdziecie w opisie tego filmu i w komentarzu poniżej. Ciasto nakłuwamy sobie widelcem i chowamy do zamrażalnika na 10 minut, a potem podpiekamy w 180 stopniach przez 15 minut. W czasie, kiedy ciasto się piecze, robimy masę serową. 2 jajka, 100 g cukru i jedna łyżeczka cukru waniliowego. To sobie ubijamy na taką jasną i puszystą masę. Około 8 minut to potrwa na wysokich obrotach miksera. Następnie dodajemy pół kilograma sera. Proporcje na kilogram sera znajdziecie, jak już mówiłam, w opisie i w komentarzu poniżej. Dodajemy budyń, natomiast polecam ten budyń najpierw rozpuścić w mleku, bo do tego przepisu zaraz będę wlewać pół szklanki mleka. No i rozpuśćcie sobie budyń, żeby wszystko lepiej się połączyło. I do tego jeszcze dodajemy 40 g oleju. Należy to zmiksować, żeby masa była jednolita, ale nie za długo i na dosyć wolnych obrotach, żeby się nie napowietrzyła zbyt mocno. Upieczone ciasto, podpieczone właściwie, wyciągamy z piekarnika i wylewamy na nie masę serową. Potrząsamy, a następnie będziemy piec w 180 stopniach przez 50 minut grzałka góra-dół. I 10 minut przed końcem pieczenia się sernika, dwa białka, które pozostały z robienia kruchego ciasta i szczyptę soli ubijamy. A jak masa zacznie się robić taka biała i bardziej sztywna, dodajemy 120 g cukru, stopniowo po każdej porcji miksując około 30 sekund. A następnie, jak już cały cukier zostanie dodany, miksujemy, aż się cały rozpuści. To powinno się zbiec w czasie z upieczeniem się sernika.
I jak wyciągniemy sernik, to zmniejszamy temperaturę w piekarniku do 150 stopni i na gorący sernik wykładamy ubitą dobrze bezę. Wyrównujemy, a następnie możemy zrobić wzorki, nie jest to konieczne. Ja zrobiłam takim specjalnym przyrządem, ale może być też widelcem, a możecie po prostu szpatułką nałożyć bezę i tak będzie pięknie wyglądać. I pieczemy w tych 150 stopniach jeszcze przez 15 minut. Po tym czasie sernik chłodzimy, najlepiej w lodówce, ponieważ sernik z lodówki smakuje najlepiej. On po upieczeniu wygląda bosko. Moim zdaniem połączenie tych kolorów i tych faktur, kruchej bezy i sernika, do tego jeszcze ciasto na spodzie. Wygląda to i smakuje genialnie, polecam. Pierwszy raz robiłam taki sernik i uważam, że naprawdę prezentuje się bardzo efektownie. Myślę, że sprawdzi się na jakąś wyjątkową okazję, może na święta, może na jakąś inną rodzinną uroczystość. Polecam Wam, bo uważam, że przepis naprawdę warty zainteresowania. Dzięki za uwagę, zapraszam do subskrypcji tych, którzy jeszcze nie subskrybują mojego kanału. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia następnym razem. Cześć!